Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Dzisiaj pojawia się nowy cykl na kanale Rekin Biznesu. Pisałem dzisiaj o tym na Discordzie. Zostań rolnikiem kryptowalut, moi drodzy, czyli uprawiaj ziemię i zbieraj plony. <laughs> Tak można powiedzieć z przekąsem, czyli inwestuj w pule kryptowalutowe i zgarniaj inne kryptowaluty, tak? Słuchajcie, założyłem do tego typu inwestycji nowy portfel. Opiera się on na Trust Wallet. Zobaczcie, przesłałem sobie tutaj Binance, czyli B U S D i przesłałem sobie tu Binance Smart Chaina, żeby mógł wyko-, żebym mógł wykonywać operacje. Jeżeli ktoś przyśle, przyśle sobie tutaj, moi drodzy, same Binance B U S D, można, nie będzie można go wymienić na Binance Smart Chain. Będzie trzeba tu przysłać B N B, moi drodzy, tutaj. I tutaj to B N B trzeba będzie kliknąć More i tutaj zobaczcie Swap to Smart Chain. I tutaj sobie zamienić to B N B na B N B Binance Smart Chain, który będzie potrzebny do opłat i założenia nam tutaj farmy. Słuchajcie, ja wcześniej rano nagrałem już cały materiał, wszystko o zrobieniu farmy, wszystko o tym, jak to trzeba wszystko zrobić. Okazało się, że trzeszczy mikrofon i nie da się tego otworzyć. Musiałem dzisiaj przelać drugi raz pieniądze i drugi raz wszystko nagrywać i mam nadzieję, że teraz to wszystko będzie jasno, czytelnie pokazane, jak i to było zrobione rano. A więc mamy przelane już te pieniądze, albo mamy przelane Binance Smart Chain, albo i B U S D, albo mamy przelane B N B i tak jak Wam pokazałem tutaj na More zamieniamy to na Binance Smart Chain i wtedy będziemy mogli działać dalej na portfelu. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą trzeba by było wiedzieć, no to co to jest farma, tak? Farma to jest udostępnienie naszych projektów kryptowalutowych do pewnej puli. Ja wybrałem system, czyli blockchain oparty na Binance Smart Chain. Każdy po-, może powiedzieć, no ale to jest taka, można powiedzieć, już pierwsza sieć, która gdzieś tam działa, pojawiają się nowe, dlaczego nie wziąłem poli Matica, czy Heco, czy KuCoin, czy jeszcze innych. Ja powiedziałem Wam tak, działa, funkcjonuje, da się zarabiać, da się przesyłać, wszystko trwa kilka sekund, nie jest to drogie. Na Poli, na Poli, czyli na Matiku, wszystko się krzaczy, nie idzie tego w ogóle zrobić, nie można wymieniać, w ogóle dramat dramatem jest poganiany. A więc mam tutaj Binance Smart Chain, jeżeli ktoś będzie chciał, no to będzie razem ze mną e, uczestniczył. Słuchajcie, dodałem sobie tutaj do portfela jeszcze PancakeSwap token, bo będziemy opierali nasze e, farmy i plony na e, Pancake'u, tak? Biorę sobie tutaj dApps, szukam sobie PancakeSwapa i tutaj mam Pancake Swapa, otwieram Finance. Słuchajcie, biorę sobie tu u góry taki e, trzy kreseczki i otwiera się mi menu, w których możemy zauważyć Trade, Exchange, Liquidity, L P Migration i Farms. Klikam sobie tutaj Farms, moi drodzy, i pokazują mi się farmy, które udostępnia PancakeSwap i które możemy stworzyć i otrzymywać w zamian e, tokeny e, cake, czyli ciastka. Moi drodzy, ja pierwszą farmę tu sobie utworzyłem rano i zrobiłem farmę, zobaczcie, e, W S G B N B. Jest ona oprocentowana trzysta szesnaście procent w skali roku, była rano po trzysta trzydzieści, a więc ten procent się zmienia. Dlaczego wybrałem W S G? Jest to, można powiedzieć, ktoś powie, projekt shitcoinowy, e, głośno, spekulacyjny i tak dalej. Dobrze, niech będzie, ale oni realizują, mają jakąś mapę drogową i idą według tego cały czas to wdrażając ten świat gier i świat N F T. I można powiedzieć, ja sobie tu zaryzykowałem i włożyłem osiemdziesiąt, chyba pięć czy osiemdziesiąt cztery dolary. Zobaczcie, to się teraz kształtuje w takim samym poziomie, a procent mi tutaj i ciastka mi już rosną, tak? Czyli zero przecinek siedemnaście dolarów już zarobiłem od samego rana. Ale trzeba by było znaleźć nową farmę, żeby Wam pokazać w ogóle, jak to funkcjonuje. Mam pięćdziesiąt dolarów, a więc albo sobie to sobie do B U S D, albo to sobie zrobię po prostu do B N B, zamienię i pokażę Wam, jak to zrobić. Ja nastawiam się na farmy, można powiedzieć, mm, stricte, mm, e, stricte można powiedzieć N F T i dlatego zaryzykuję moje pieniądze, moi drodzy, i zrobię tą farmę do e, akcji S, to wiadomo, że tu było, e, P M U mam już. Patrzę, co tu jeszcze jest z J G N, dobrze, Ampel. Zrobiłbym do tego e, mojego drogiego, mm, którego ostatnio skilla B N B. Zobaczmy, jak dzisiaj skill kosztuje. Wyjdźmy na chwilę z tego PancakeSwapa, wpiszmy sobie tutaj, zobaczymy sobie zaraz. O, tu są plony, dzisiaj wklejałem. E, zobaczmy sobie, wpiszmy sobie skill CoinGecko. No, proszę bardzo. I zobaczmy sobie notowania, jak ma. Zobaczcie, poszedł tyle do góry. A więc bezsensownym jest kupowanie teraz przy takim wzroście tego tokena, tak? Więc sobie daruję na razie kupowanie go. Chociaż może to by było w ciągu jednej godziny pięć procent tylko poszedł. A zobaczmy, jak on się kształtuje w ciągu dziewięćdziesięciu dni.
No, można powiedzieć, że odbił się od jakiejś tam tego. Dobra, zaryzykujmy. Trudno, kupimy sobie tego skilla i, i zaryzykujemy te pieniądze w B N B. A więc wracam do mojego portfela kryptowalutowego, tak? Cyk, klikam go, pyk i wybieram parę Skill B N B. Żeby móc ją uruchomić, będę musiał otworzyć tą strzałeczką pod menu, wcisnąć Enable, tak? I zgodzić się na to, że uruchomię ten kontrakt, tak? Potwierdzam, wnoszę opłatę i ten kontrakt będzie uruchomiony. Moi drodzy, czekamy, aż się zatwierdzi, aż pojawi się tutaj S L P. No już powinien za chwilę nam zatwierdzić się ten kontrakt. Jest, widzicie, stake L P. I teraz, moi drodzy, znowu otwieram moją e, tutaj trzy kreseczki i wybieram Exchange, tak? No bo nie mam tych tokenów, ani nie mam B N B odpowiedniej wartości, ani nie mam e, skilla, tak? Więc biorę najpierw, moi drodzy, B U S D, tak? O, zamieniam strzałeczką B U S D na samą górę i wpisuję tutaj, moi drodzy, dwadzieścia pięć dolarów. Za dwadzieścia pięć dolarów kupię sobie, e, wymienię sobie na B N B. Proszę bardzo, biorę swap, confirm swap. No i teraz ile będzie kosztowało? zero przecinek trzydzieści dwa dolara e, wymiana, tak? Zobaczymy, czy nam to załapie, bo ostatnio był błąd. Musiałem wrócić się, kupić B N B, przesłać z innego portfela znowu. Mam nadzieję, że teraz wszystko poleci tak, jak powinno być. Czekamy. Jest. Zatwierdziło. Kupiłem, wymieniłem, e, B U S D na B N B, tak? Następną parą, jaką będę musiał, e, sobie tutaj kupić, to, moi drodzy, jest token Skill, tak? I wpisuję skill, jest import, cyk, import i teraz biorę za dwadzieścia pięć dolarów, również kupuję sobie skill, czyli biorę swap, tak? Confirm, tak? I czekam, no tu jest droższe, zobaczcie, czterdzieści dwa, approve i czekam, czy potwierdzi mi jaką wymianę, e, z B U S D na skilla, tak? A więc widzicie, wszystko po kolei, pokazuję każdy krok po kroku, jak otworzyć taką farmę, tak? Jak do tego dokonać. Zobaczcie, doszła transakcja, mam wymieniony B U S D na skilla i mam dwa T na portfelu, można powiedzieć teraz, żeby, żebyśmy zobaczyli, e, skilla sobie dodamy. Biorę tutaj te dwie kropeczki z kreseczkami, klikam, wpisuję skill, tak?
O, jedno. Zaznaczam, o, pyk i już na moim portfelu powinien się pojawić skill. Zobaczmy, jest. Proszę bardzo, mam skilla za dwadzieścia pięć, a B N B mam za trzydzieści sześć dolarów, ale on ma, mam go więcej, dlatego że będzie potrzebny przy wymianie. Wchodzę z powrotem, w moi drodzy, w DAppsa, tak? Wybieram z powrotem PancakeSwapa i teraz, moi drodzy, potrzebna jest nam znowu, e, zakładka tutaj Liquidity, czyli biorę Liquidity, dodaj Liquidity i teraz biorę sobie, wyszukuję, czyli B N B, proszę pyk, i wyszukuję sobie skilla, tak? Mam te wszystkie te dwa zaznaczone, biorę max na skillu i mogę teraz stworzyć parę B N B skill. Biorę enable skill, czyli przerobi skilla mi do, e, tej pary, tak? Odpowiednio, czyli zamieni to, żeby mógł ten, e, token istnieć w tym kontrakcie. Czekamy chwilę, żeby to zamieniło nam, tak? O, kliknęło już, za chwilę powinno być sukces znowu i pokazać nam się, że zostało to, jest, zobaczcie, potwierdzone w skanie, B S C Scan i biorę supply, czyli połączę te dwa razem tokeny, żeby stworzyć parę L P. Będę miał za dwadzieścia pięć dolarów, opłata pięćdziesiąt prawie centów. Pyk, klikam i czekam, żeby stworzyć mi parę L P, czyli tak zwaną parę do udostępnienia na puli farmy, tak? Stworzyła się nam farma, mamy potwierdzenie, że wszystko jest ok, więc klikamy znowu, moi drodzy, teraz pyk, kreseczki, biorę farmę, tak? Otwierają się nam wszystkie farmy, które są dostępne na PancakeSwapie. Czekamy, pyk, potwierdziło się. Jedziemy, jedziemy, szukamy. Mamy moją pierwszą farmę otworzoną. No i teraz mamy skill. Znowu klikam strzałeczkę. Otwieram pod menu, można powiedzieć. Klikam na Stake L P, biorę Max, klikam Confirm i zobaczcie, opłata wynosi czterdzieści centów. Biorę Approve. Czekamy na potwierdzenie zawarcia smart kontraktu. Smart contract został zawarty. Moi drodzy, za chwilę zobaczymy, e, ile mamy. E, o, i proszę bardzo, mamy czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt siedem i mamy harvest, czyli jeżeli utworzy nam się, zbierze nam się jakaś określona liczba cake, będziemy mogli kliknąć harvest, czyli zbierz, i będzie to lądowało w postaci cake na naszym portfelu. Zobaczcie, tu mamy dodany portfel cake, czyli token, e, PancakeSwap. Mamy na razie zero, wszystko uciekło z naszego portfela.
I można powiedzieć, e, mamy dwie farmy założone już i farmią nam za nawet nieduże pieniądze, tak? Żeby Wam pokazać, jak to wygląda, moi drodzy, biorę teraz sobie dApps i tu jest taka możliwość, że mamy Yield Watch, tak? Klikam sobie to, pyk, moi drodzy, przychodzi mi to, otwiera się mi taka aplikacja, biorę sobie tutaj to, kasuję, biorę sobie Connect mój portfel, biorę Trust Wallet, klikam Connect, mm, OK. I zobaczcie, i biorę teraz tą lorneteczkę, klikam i proszę bardzo, będzie pokazane, jakie mam farmy i ile z tego tytułu będę otrzymywał e, pieniążków. Mam sto pięćdziesiąt, moi drodzy, e, łącznie na e, wallecie i na farmach. Mam dwie farmy założone, proszę bardzo. Na wallecie mam jedenaście dolarów, a tu mam dwie farmy, proszę bardzo zobaczyć sobie, o wartości sto trzydzieści osiem dolarów. I te dwie farmy jest, na jednej farmie jest osiemdziesiąt osiem sześćdziesiąt sześć, a na drugiej jest czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt dwa. Tu mamy zwrot dzienny, no zobaczcie, ze daily, e, czyli zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent, a tu mamy daily zero przecinek trzydzieści siedem procent, roczny dwieście osiemdziesiąt trzy, a tu jest sto trzydzieści cztery procent. Oczywiście tam jeszcze dochodzą na, e, na PancakeSwapie dodatkowe procenty za to, że to korzystamy. Łącznie, moi drodzy, to sto trzydzieści osiem dolarów, łącznie A P R mamy dwieście prawie trzydzieści dolarów rocznie oprocentowane. Czyli jeżeli byśmy mieli tu, e, tysiąc dolarów, to byśmy mieli z każdego tysiąca dolarów, e, e, rocznie dwieście trzydzieści dolarów. Tak to wygląda. Co ja mówię? E, z każdego tysiąca dolarów byśmy mieli dwa tysiące trzysta dolarów. Tak to wygląda. dwa tysiące trzysta dolarów. dwieście trzydzieści procent byśmy zyskali z każdego tysiąca. dwa tysiące trzysta, czyli po roku byśmy mieli, e, trzy tysiące coś, jeżeli tu wrzucicie tysiąc dolców, e, w takie farmy. A więc tak wygląda farmowanie, tak zostanie, tak wygląda zostanie rolnikiem kryptowalut. My będziemy sobie tutaj razem wspólnie, e, coś tam wrzucę na jakieś różne farmy, będziemy patrzeć, jak to pracuje nam i będziemy zbierać sobie, e, plony, tak? Więc mamy już dwa projekty, które zarabiają na naszą emeryturę, moi drodzy. Mamy, e, kryptoemerytura, e, z rekinem biznesu i zostań rolnikiem z, z rekinem biznesu. A więc dwa mega projekty, które są przeze mnie tutaj pokazywane i będą pokazywane i tłumaczone. Tych kryptowalut, tych farm kryptowalutowych pokazuje się coraz więcej i my będziemy sobie kupowali fajne jakieś farmy kryptowalutowe i inwestowali to pieniądze. Moi drodzy, często będzie tak, że z tych pieniędzy, które zarobimy na tamtym portfelu, będziemy mogli sobie wkładać tutaj na farmy, bo kupimy sobie projekt, który będzie Oprócz tego, że zarabiał nam jako przyszłościowy projekt, to jeszcze będzie czerpał nam kasę tutaj i farmił nam dodatkowe pieniądze, dobrze oprocentowane. A więc wszystko trzeba robić z głową i bądźcie ze mną na moim kanale, zobaczcie, to się opłaca, udostępniajcie mój kanał, polecajcie. Dziękuję serdecznie wszystkim widzom, którzy są mega, mega mili i kulturalni, za to, że są, dołączają do mojego kanału. Myślę, że wynoszą tutaj same pozytywne wartości, same pozytywne rzeczy. Jeżeli macie ochotę wynagrodzić mnie w jakiś sposób, że po prostu jest, robię dobrą robotę, no to kliknijcie wesprzyj i dodajcie, czy to donata, czy dodajcie tutaj jakiś grosz do mojego po prostu zasobu. Ja na pewno wykorzystam go na cele tutaj rozbudowy mojego kanału tylko i wyłącznie, tak? Bo to jest priorytetem. Priorytetem. No. Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że dzisiejszy cykl będzie Wam, przypadnie Wam do gustu i będziecie razem ze mną farmili, zbierali plony i zdobywali pieniądze na przyszłą nam emeryturę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym odcinku.